Nie wiem, czy pamiętacie, ale zakończyliśmy tutaj odcinek. A że zakończyliśmy tutaj odcinek, to przyszedł do mnie mój kolega, Bartek. On bardzo lubi się bić z niewidzialnymi szybami. Dobrze, Bartku, skoro chcesz się bić, to robimy gołe klaty ninja solo, tak? Dobra, to czekaj chwilę. Gołe klaty ninja solo. Chodź. Chodź, Bartek. No, walczymy, chodź. No, Bartek. Co ty robisz? Bartek. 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 Ej, no Bartek miał być jeden na jeden, a nie kurde trzech na jednego. Y, albo nie trzech. Dobrze, Bartek, tak się bawisz, no to masz. O chuj. No i po problemie. Cyk. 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 Kurde, słyszę, że frajer leci. Dobra, dobranoc. Ale ogólnie postanowiłem, że w tym odcinku pójdziemy po najmocniejszą broń w Szczecinie. Albo drugą najmocniejszą. Kurde, no. O. Hmm. Pussy. Hmm. Dick. O ty kur... Żegnam. Dobrze, teraz tak. Zgodnie z moimi wyliczeniami, wyliczeniami ta wyspa powinna znajdować się gdzieś za tą skałą. Słyszę ludzi Raisa. Kurde. Plum, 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 plum. O, na przykład zobaczcie, tutaj mają kurde ładną łódkę. Tutaj są jeszcze dwie. No i co, jakby sobie mogli wypłynąć, to nie, no bo po co, nie? Hej, tu jest jakaś... Ej, jakaś typiara tu jest. Hehe, mazeza. Ej, mogę po niej skakać. He. Hehe. Top się, Dzido.
Ona pływa? Ona umie pływać do góry nogami. Dobra jest. Myk. Hmm. Kurde, korci mnie ta skrzynka już od dwóch odcinków. No, mówiłem, że będzie szybka. Pyk. Gówno. Naprawdę. Eee. Tup, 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 tup. Kurde, co mi płoty psujesz? Ruro tempo. Pyk. I pyk. I pyk. Pyk, myk, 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 myk. Jeszcze kawałeczek. Jeszcze tylko troszkę. Co to? Nie, to nie tu. Płyń. Hmm. A oto i on! Szczeciński EXPcalibur. Aby go wyciągnąć, trzeba trzymać F przez około dwie minuty. EXPcalibur jest bardzo mocny, ale zaraz go wypróbujemy, tylko muszę go najpierw wziąć. O Jezu, dopiero ćwiartka. Nie, ten EXPcalibur nie będzie należał do ciebie, on jest mój. Ja tu właśnie rozkuwam y, tą skałę. Dobra, to se chwilę poczekamy. Na luziku, arbuziku. No już połowa.
Dawaj, dawaj, nie przestawaj! Dawaj, dawaj, jeszcze trochę. Kurde, ale to długo idzie. No ja jeszcze zrzut słyszę. No nie, to się nie może. Ej, nade mną leci. Widziałem to. Kurde, to chyba nie jest daleko. Dawaj, no jeszcze tylko ćwiartka. Dawaj. Dawaj. Pa, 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 tak się to rośnie. Ium, sium, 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 sium. Pa, jak pikselik po pikseliku idę. Pyk, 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 pyk. O kurde, zapomniałem, że ja to trzymam cały czas. Ja to próbuję wyciągać. Hmm. Się boję rozglądać. Dawaj, mocniej! Jeszcze malutki kawałek! Już prawie to masz! Brawo! Brawo! O, nagroda EXPcalibur. Mam EXPcalibur! Teraz już chyba wiecie, gdzie jest EXPcalibur. Kurde. O. Plan EXPcalibur. Ja bym sobie sprawdził tego EXPcalibura. Ej, słabe to jest trzysta dwadzieścia pięć. To już nawet ja mam lepszą tą broń. czterysta sześćdziesiąt. Co nie znaczy, że go nie przetestuję. I przy okazji pójdziemy po zrzut. A po zrzucie pójdziemy do wieży. Ale po co, to jeszcze się dowiecie. Bo tam mam ważną rzecz do zrobienia. Ale dowiecie się już na miejscu, co to za rzecz. Ale najpierw przetestujmy EXPcalibura.
Hmm. O, jeszcze kwiatki sobie weźmiemy. Tu, o. Kurde, tak. Na jednym zombiaku. No dobra. Oż ty, kurde. O ty! Ten jak się tu rzuca. No, dawaj. O kurde! Co tu się w ogóle stanęło? Pum! Co? Jaki ten EXPcalibur nimi miota? Ho, ho! Kurde, nie trafiłem. Fu! Jo! To jest kozackie. To jest strasznie kozackie. O, skrzynkę. O. Chyba wiem, co będziemy robili w następnym odcinku. Ale to w następnym odcinku. Pyk, pyk, tytan. O. O kur... Halo. Żegnam. Przejdę tędy. Eh, proste, że przejdę. Pyk. A ty taki samotna zombiara. Hum. <laughs> Ale kozak. O, jeszcze sobie ładnie usiadła. Do wieżu. Jeb. Hehe. Frajer. Hmm. Ciekawe, ile to wytrzymuje. A, już nie działa. To fajnie. Ale jestem ciekaw, czy dalej tak dobrze działa, jak mi się wydaje. Zawsze gdzieś były zombiaczki. Super atak! O kurde, ty mendo. Dalej super działa. Hehe, EXPcalibur jest kozacki. A chwila, teraz spróbuję tego. Nie no, ten ich kroi tylko. No cóż, EXPcalibur to jednak najmocniejsza szczecińska broń na świecie.
Dzięki, świetna robota.
O.
Zrobimy z tego dobry użytek.
No wiem, dzięki, dzięki. Co? Zabrakło mi? Ty, żulu, dawaj to.
Ekwipunek, nóż komandowski, wyjazd, to też wyjazd. Może ten elektryczny nawet nie wiem, po co tam jest.
Więcej sygnałów z innych części dzielnicy.
Dobrze, a więc moim kolegą, który nazywa się Jędrek, zakończę dzisiejszy odcinek. Tak więc, do następnego.
Fajnie, że wpadłeś. Dawno się nie widzieliśmy.
Elu, elu. No właśnie, Jędruś, dawno się nie widzieliśmy w takich okolicznościach. Dobrze, a więc tak zakończymy odcinek. Elu, elu.